Pojechałem na Erasmusa do Grecji w semestrze zimowym na cztery i pół miesiąca.
Byłem w Szwecji, w Örebro.
Byłam na Erasmusie w Niemczech, w Mainz.
I'm going to be here in Łódź for the full year.
Estoy aquí el, todo el año.
Byłam w Irlandii na Erasmusie e, w semestrze zimowym.
Wyjechałam na Erasmusa do Aten.
Vas a conocer a muchísima gente de otras culturas, de otros países que igual no tenías ni idea de, de cómo eran allí, y gracias al Erasmus lo puedes, los puedes conocer.
Przyjaźń z dziewczyną ze Stanów Zjednoczonych. E, tak bardzo się zaprzyjaźniłyśmy, że zainspirowała mnie, żeby przyjechać na wakacje tam.
Teraz mamy przyjaciół na całym świecie i możemy się nawzajem odwiedzać.
Dziewczyna z, z Włoch i chłopak z Indii.
Wyjazd do kraju z inną kulturą, gdzie trzeba porozumiewać się w innym języku, otwiera trochę umysł.
Zaskoczyła mnie skłonność Niemców do stania na zimnie i picia e, grzanego wina i spędzania godzin na Weihnachtsmarkcie w wielkim tłumie i wydawaniu ogromnych pieniędzy.
Surprising things were the people I uh, found here. Like, they're really warm. Uh, it doesn't depend about uh, religion, about uh, which country we are from.
Wszyscy się uśmiechają, nawet w komunikacji miejskiej kierowca mówi ci dzień dobry, kiedy wsiadasz do autobusu.
Jedną z tych rzeczy, która mnie też zaskoczyła, to to, że e, kupuje się tam prąd e, i ładuje się go tak, jak ładuje się telefon e, na kartę.
Media grzmiały o uchodźcach, grzmiały o zamachach, grzmiały o terrorystach, grzmiały o kryzysie i rozpadzie Unii i groźbie wyjścia z Grecji z Unii Europejskiej. Tymczasem w Grecji życie płynęło bardzo spokojnie, wszyscy byli na luzie, nic się nie działo.
Cuando llegué aquí, lo más sorprendente, aunque ya me lo esperaba, fue el tiempo, obviamente, pero también que la gente aquí es muy, muy educada, más seria que en España.
Nie zdaliśmy sobie sprawy, że zostawiliśmy koleżankę na dworcu w Monachium. Uświadomiliśmy sobie o tym w momencie, gdy byliśmy już w pociągu i kolega, który rozdawał bilety, miał jeden bilet za dużo. Uważam, że Erasmus jest świetną przygodą, ale nie powtórzyłabym, ponieważ już czuję się za stara, żeby pojechać i studiować następne pół roku za granicą. Powinnam zacząć szukać pracy.